Raz, dwa, czy mnie tutaj widać, słychać i tak dalej. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie w Detektywie Roku. Teraz trochę pomniejszyłem, raz powiększyłem, raz pomniejszyłem. W tej serii odpowiadam na Wasze pytania zadane na czacie, komentuję Wasze komentarze. Taki Matrix delikatny, właściwie nie Incepcja. Incepcja taka delikatna. No nie wiem, czy to ma sens, ale takie miałem ochotę zrobić przywitanie dzisiaj, więc oto i ono. Byłem przed chwilą w kinie z żoną na filmie zatytułowanym Facet na miarę. To taki francuski film. Ja lubię francuskie kino. Lubię francuskie filmy, lubię brytyjskie seriale, ale lubię też rzeczy amerykańskie. Rzeczy, które mogą was nie interesować, ale się nimi dzielę, bo taką mam ochotę. Moi drodzy, zaczynamy. Dzisiaj zaczniemy sobie od pytania Bob Duży Bydlak, to w zasadzie jest stwierdzenie. Obetnij brodę, serio. Co cię stary Przepraszam. Co cię młody moja broda interesuje? Jeszcze to na koniec serio. Serio. Serio? Serio do tego podchodzisz? Jak podchodzisz do tego tak serio, to ja na pewno muszę brodę zgolić. Obetnij brodę, serio. Idź do taty, okej? I powiedz mu, żeby obciął wąsy. Na pewno ma wąsy, tak mi się wydaje. Się przyczepił jakiś dzieciak do mojej brody, no. Ja mam taką brodę, mam ochotę mieć taką brodę. Nawet moja żona się już nie czepia. Mój syn nie zwraca na to uwagi. A jakiś dzieciak w internecie będzie mi serio mówił, żebym obciął brodę? Pocałuj się w trąbkę. Serio. Dobrze? Dobrze. Masło, masło pyta mnie, skąd można pobrać lub gdzie można to kupić. Pyta o Fallout Shelter. Ogólnie jesteście zadowoleni z tej serii, co mnie cieszy. Drogie masło, masło. Żeby pobrać grę Fallout Shelter, trzeba wejść na stronę Bethesda.net. Stamtąd trzeba pobrać launchera i na tym launcherze można zainstalować Fallout Shelter za darmo. Wiem, jest to upierdliwe jak cholera. Ja też nie lubię kolejnego programu do uruchamiania kolejnej gry, lubię mieć wszystko na Steamie. Ale niestety tak nie można. Takie czasy. Niedługo każdy deweloper będzie miał swojego własnego launchera. Tak jest w przypadku Fallout Shelter. Trzeba to przeboleć. Ja jakoś przebolałem. Myślę, że każdy może. W ramach odcinka z Inside, tego tutaj, powiedziałem, że rytm serca osoby dopasowuje się do dźwięków otoczenia. To znaczy, jak słyszycie dudnienie co jakiś czas, to wasze serce dopasowuje się do tego, co może być niezdrowe, ale nie byłem przekonany. Chibo14 potwierdza moje słowa, mówi: to, co mówiłeś o rytmie serca, to prawda, dlatego nie powinno się spać w pokoju z zegarkiem, który cyka 2 razy na sekundę. No proszę. Oczywiście nie jest to jakby takie stuprocentowe potwierdzenie, bo nie wiemy, kim jest Chibo. Może Chibo jest znawcą rytmu serca, może nie. Ale gdzieś to, ja to też słyszałem, on to gdzieś to słyszał, więc już są dwa głosy, które to potwierdzają, także uważajcie.
Żeby wasze serce nie dopasowało się do nieodpowiedniego rytmu. Mario B. w odcinku Anna Amari Overwatch pisze: ale Rock ma siwą brodę, bez obrazy, coście się tej brody czepili? Nie macie własnych problemów? Chociaż oczywiście to z humorem, przynajmniej nie kazał mi ścinać. Mój Boże. No wiesz, ja lubię mieć siwą brodę. Siwa broda i w ogóle siwe włosy świadczą o wieku dojrzałym, o starości, a starość się kojarzy z wiedzą. Tak przynajmniej kiedyś było. Teraz czasy się zmieniły, teraz ludzie starzy kojarzą się z niewiedzą. Takie to przykre. A to dlatego, właśnie dlatego, że czasy się zmieniają tak szybko, że wartości, które były ważne w życiu starych ludzi, kiedy byli młodzi, dzisiaj są w ogóle pomijane. Nasze życie odbywa się w zupełnie innym miejscu. Przeważnie w internecie, zwłaszcza nasze, bo ja funkcjonuję w internecie i wy też do pewnego stopnia. Więc człowiek, osoba starsza nie kojarzy się już dzisiaj z mądrością i z wiedzą o świecie. Myślę, że to duża strata. Myślę, duża strata. Rozmyślałem, ja miałem dzisiaj taką, znaczy z waszej perspektywy wczoraj. Wczoraj miałem taką ciężką noc. Obudziłem się po 4 godzinach snu, gdzieś w okolicy 4, 5. Śniła mi się powódź, wstałem, sprawdziłem, czy wszystko jest w porządku. Powodzi oczywiście nie było. W odcinku z Fallout Shelter opowiadam tą historię, gdzieś tam którymś. Może żeście już ją słyszeli? Nie, raczej nie. Raczej przed wami ona. I myślałem sobie, ostatnio tak planuję różne vlogi nagrywać. Dużo się mówi w internecie, zwłaszcza w internecie, mówi się o samodzielnym myśleniu. To jest samodzielne myślenie to jest taka bardzo skomplikowane pojęcie, które jest cholernie indywidualne. Dla każdego to wygląda inaczej. I pomyślałem sobie, i też gdzieś słyszałem, są takie argumenty, by myśleć samodzielnie, trzeba coś przeżyć. To znaczy, najważniejsze jest to, by filtrować swoje przeżycia, by filtrować to, co słyszycie z zewnątrz przez swoje przeżycia. To znaczy, im więcej przeżyjecie, im więcej miejsc odwiedzicie, im więcej ludzi poznacie, im więcej książek przeczytacie, tym wasze przeżycia są bogatsze. I macie wtedy pole do tego, by sobie filtrować to, co usłyszycie, przez własne doświadczenia. Natomiast kiedy słyszę, że ktoś kogoś w internecie namawia do tego, by myślał samodzielnie, a ten ktoś ma 13-14 lat, to ten, kto go namawia, jest nieświadom tego zupełnie, jakiego rodzaju doświadczenia są potrzebne do tego, by myśleć samodzielnie. Słuchajcie, jeżeli jesteście młodym człowiekiem, macie między 10 a 20 lat, bez kitu mówię, między 10 a 20 lat, to musicie pogodzić się z tym, że choćby nie wiem, jakbyście się starali, to nie jesteście w stanie tak do końca myśleć samodzielnie, ponieważ brakuje wam własnych doświadczeń, by filtrować to, co dostajecie z zewnątrz.
Na to potrzeba czasu. Nie ma się co spinać. Nie ma co walczyć o to, że ja jestem taki bohaterski, myślę samodzielnie, bo czytam takie gazety albo takie serwisy. Nie, spokojnie, dajcie sobie czas, okej? Nie ma się co spieszyć do samodzielnego myślenia. Trzeba się cieszyć życiem, kiedy się jest młodym człowiekiem, kiedy się jest młodym mężczyzną, trzeba myśleć o dziewczynach, <laughs> a nie samodzielnie. Na wszystko przyjdzie czas, tylko trzeba przeżyć coś. Nie ma co walczyć tak bardzo o to. I tak sobie właśnie po tym, jak się obudziłem tak wcześnie, rozmyślałem sobie o tym samodzielnym myśleniu, układałem sobie argumenty, których mam znacznie więcej niż w tej chwili wam opowiedziałem i nie mogłem dalej zasnąć. Więc poszedłem nagrywać Fallout Shelter. <laughs> Ale jedźmy dalej, jedźmy dalej. Ja strasznie lubię tego detektywa. Znaczy tą moją serię, którą zatytułowałem detektywem. W ogóle nie wiadomo po co. I czemu? Bo mogę sobie pogadać właśnie tak o różnych tematach. No, okej, szukamy dalej. Paweł Orzechowski, pozdrawiam cię bardzo serdecznie, napisał przy odcinku Evolve Stage 2 meteorytowy bąkol chyba. Ja tam wolę, jak jesteś potworem w Dead by Daylight. Mama nie kazała. A bardzo pozdrawiam widzów serii Dead by Daylight. Tych odcinków już więcej nie będzie. Po pierwsze dlatego, że gra moim zdaniem utknęła w takim nieciekawym punkcie i tam z tym balansem są problemy, ale to nie jest główna przyczyna. Otóż mój występ jako potwora, mordercę, był tak dobry, że wiem, że już tego nie powtórzę i jak już nie mogę czegoś zrobić lepiej niż robiłem do tej pory, to się boję za to chwycić. Tam miałem kilka dobrych nagrań, ale też uważam, że te pierwsze są na tyle dobre, że niech tak zostanie. Niech tak zostanie, niech to się zamknie. Po prostu nie mam odwagi, okej? Nie chcę konkurować sam ze sobą. <laughs> Ja mam w ogóle taką... Ja nie potrafię być inny niż naturalny. Wiem, że to tak, bo to ja to jestem taki naturalny. To tak jak brzmi, jakbym się chwalił, nie? Ale to jest moja i wada, i moja zaleta. Ponieważ ja nie potrafię się wygłupiać, nie potrafię udawać kogoś innego, nie potrafię zagrać jakoś tak aktorsko, żebyście się lepiej bawili albo żebyście byli bardziej wystraszeni, ale w tym jednym, jedynym razie popuściłem wodze fantazji, to znaczy wyluzowałem się zupełnie. I gdybym był takim wyluzowanym człowiekiem, gdybym był tak w 100% pewny siebie, to takich rzeczy jak w Dead by Daylight byłoby więcej, ale nie jestem. Jestem mimo swojego wieku i doświadczeń, ciągle mam jakieś, może nie nazwałbym tego kompleksami, ale ciągle mam takie obawy, że czy to, co zrobię, będzie dobre, czy będzie udane. To nie mija z wiekiem, przynajmniej w moim przypadku. I nie chciałbym na przykład gdzieś nagrać kolejnego odcinka i usłyszeć, pierwszy odcinek to był fajny, a teraz to w ogóle jakieś udawanie. No pewnie tak by było. To znaczy, ja bym chciał uzyskać ten sam efekt, a żeby go uzyskać, musiałbym jakoś nad tym się zastanawiać. Nie potrafię się tak do końca wyluzować. Może dlatego, <laughs> że już nie palę. <laughs> Jeżeli ktoś oglądał ostatni odcinek Detektywa, to wie, o co chodzi. Nie, nie, żartuję, to na pewno nie dlatego. Po prostu taki jestem, okej?
Nie potrafię opowiadać dowcipów, bo się spinam, zaraz zastanawiam się, czy się uda, czy się nie uda. Nie myślę natomiast, co ludzie o mnie pomyślą. To jest mi akurat obce i chyba bardzo dobrze. Natomiast staram się dobrze wypaść, a jak się staram dobrze wypaść, to dobrze nie wypadam. Tak jak z dziewczynami. Z dziewczynami szło mi dobrze wyłącznie wtedy, kiedy mi nie zależało. <laughs> Okej? Także jak mi zależało na dziewczynie, to zawsze coś spaprałem. A jak mi nie zależało na dziewczynie, to wszystko było okej, tylko że skoro mi na niej nie zależało, no to co miało z tego być, nie? No i takie gonienie w piętkę, kurde. Gonienie własnego ogona. Z moją żoną było inaczej. Z moją żoną już miałem trochę doświadczeń, znaczy zanim do mojej żony się zaprzyjaźniłem i wiedziałem, znałem swoje słabości w stosunkach z kobietami. Powiedziałem: Remigiusz, Remigiusz mówię do siebie, bo Remigiusz jest dłuższy niż Remik. Remigiusz, ty się, chłopie, nie spinaj, ty się wyluzuj. Ustalmy sobie jedno, tak sobie stałem. Wewnętrzną miałem taką rozmowę. Nie może ci za bardzo zależeć na tej dziewczynie, okej? No ale mi zależy, no co mam zrobić? Nie, nie może ci zależeć. Musisz odrzucić te wszelkie uczucia. I dopiero jak odrzuciłem te wszelkie uczucia, ale nie mówcie mojej żonie, to żeśmy się zaprzyjaźnili bliżej. <laughs> Takie historie, moi drodzy państwo. Co jest z tym Skype'em? Ten Skype nieszczęsny mi się co chwila włącza i wyłącza. Ach, upatrzyłem wczoraj fajne pytanie, tylko nie wiem, czy je znajdę. Cholera. Zależało mi na tym, żeby odpowiedzieć na nie. Byłbym niemiły dla osoby, która pyta, ale zależało mi. No dobra, będę szukał. Kurde, następny. Robert C. Rockens, na litość boską ogarnij tą brodę. Tę brodę, to po pierwsze, chociaż to brzmi dziwnie, ale tak się mówi i tak się pisze. Do diabła ciężkiego. Czy wy nie macie jakichś swoich problemów? Nie wiem, jak... Już nie chcę mówić, jak bardzo nudne musi być wasze życie, że zajmujecie się brodą jakiegoś gościa z internetu. Nie, nie to chciałem powiedzieć. Ale czy naprawdę żyjecie jak pączek w maśle, że nie macie innych problemów? To nie jest dobre życie, kiedy się nie ma problemów. Życie musi się składać z problemów i z dobrych rzeczy. Z zestawienia z tego wychodzą doświadczenia. A jak nie macie w życiu problemów, no to proszę, zajmujecie się brodą obcego gościa. Skupcie się na swoim własnym życiu, okej? Moja broda jest taka, jaka jest. Se będę chciał, to se zetnę. Se będę chciał, to se ogolę zupełnie. A będę chciał, to sobie zapuszczę i będę nosił rozczochraną. Moja sprawa i nikomu nic do tego. Zajmij się swoim wąsem, czy co tam masz. Jeżeli w ogóle jeszcze ci... Znaczy, jeżeli już ci rośnie. W ogóle, bo mam wątpliwość. Ludzie, którym już rosną wąsy, się nie zajmują brodą obcego faceta.
Do licha ciężkiego. I Nana Wenus do mnie pisze, mama mojego widza. Syn uwielbia pana kanał. Bardzo dziękuję. <laughs> Bardzo mi miło. Oglądaliśmy razem kilka odcinków i w pełni go rozumiem. I zgadzam się, że gry nie są bardziej niebezpieczne niż telewizor. I ładnie pan prowadzi rozgrywki. Bardzo. Ale czy nie można czasami też opowiedzieć o tym, co za oknem i że warto też wpatrywać się w ten świat z krwi i kości? Mama chłopaka ostatnio widzianego jako Strateg, czyli zakładam, że Strateg to jest jego nick na YouTubie. Bardzo cię pozdrawiam, Strategu. A widzisz, moja droga Wenus, no tak to jest, że jedni się zajmują światem zewnętrznym i chodzą i oglądają przyrodę, a inni się zajmują grami. Tak się dzielimy na różnych ludzi, którzy mają inne zainteresowania. Ja jestem typem, który raczej siedzi w piwnicy i gra w gry. Od czasu do czasu, owszem, wyjdę na zewnątrz, też pogadam z ludźmi, mam te swoje doświadczenia, ale centrum mojego zainteresowania są gry. Podejrzewam, że Strateg, syn miłej pani, to też musi sobie poszukać innych źródeł, innych fajnych rzeczy do oglądania też gdzieś na zewnątrz. Ale to nie jest moja rola. To nie jest moja rola. To pani musi zainteresować syna tym, że na zewnątrz też coś jest. To nie jest moje zadanie. Ja zajmuję się takim określonym zakątkiem swojej działalności na YouTubie, a rolą mamy na przykład jest zainteresowanie syna, czy zainteresowanie syna także czymś innym. Tak sobie myślę. Mam nadzieję, że nie brzmiałem zbyt złośliwie, ale wydaje mi się, że trochę sensu jest w tym, co powiedziałem. Nie? Nie chcę być odpowiedzialny za to, że jakiś młody człowiek z domu nie wychodzi. No przecież na Boga. To nie jest moja wina. No i proszę, jakoś tak przedziwnie się urywają te komentarze. Coś jest zepsute w tym. Jeżeli jeden dzień temu jest jakiś komentarz, a następny już jest 1 miesiąc, 5 miesięcy, 9 miesięcy, 10 miesięcy temu i coraz dalej. Czyli tylko 24 godziny na dobę mogę się cofnąć w tym przeglądzie komentarzy, ale chciałbym się odnieść do pytania, które gdzieś tam się od czasu do czasu powtarza. Ono dotyczy mojego patronita. Wiecie, że ja mam swojego patronita, nie każdemu to się podoba, ale parę słów wyjaśnienia, bo tam ktoś takie poczynił mi zarzuty, że w zasadzie wszystko mam, że zarobiłem sobie, że mam świetny dom, rodzinę i że dobrze zarabiam. Pewnie, jest w tym dużo racji. Ale w zasadzie należałoby spojrzeć na tą sprawę z dwóch punktów widzenia. Po pierwsze, powiedzmy, że zmieniam swoje podejście do YouTube'a, że porzucam wszystko to, nad czym pracowałem, że postanawiam w tygodniu robić 2-3 filmy. Takie naprawdę ambitne, postaram się, fantastycznie je nagram, świetnie je zmontuję. Takie filmy, nad którymi będę siedział po 5 godzin. I takich filmów w tygodniu nagram 2-3. To będą świetne dzieła, takie przemyślane, od serca bardzo mocno wartościowe. Powiedzmy, że potrafię coś takiego zrobić. I efekt będzie taki, że robiąc 2-3 filmy na YouTubie nie będę w stanie się z tego utrzymać. I teraz wtedy będę miał jakby prawo zwracać się do was, byście wsparli mojego patronita.
A moment, kiedy ja pracuję dużo, robię bardzo dużo filmów różnorodnych dla różnych widzów, dzięki temu zarabiam, utrzymuję się, to jest coś nie tak. Czyli krótko mówiąc, są osoby, które by były gotowe zaakceptować mojego patronita tylko pod warunkiem, kiedy robiłbym mniej filmów i nie byłoby mnie stać. A kiedy pracuję dużo, robię dużo filmów, to już mój patronit jest nie okej, to już jest niefajne. Ale okej, jakby rozumiem to podejście, staram się jakby to jakoś ugryźć, ale chciałbym wam powiedzieć jedno. Mój patronit nie jest po to, by zbierać pieniądze dla mnie. Mój patronit jest po to, bym znalazł ludzi, którzy są gotowi dać coś od siebie. Są gotowi przyłączyć się jakoś do tego, co ja robię, wesprzeć to, co ja robię. Natomiast pieniądze, które się tam zbierają, przeznaczamy, znaczy ja mam z patronitami grupę, z patronami mam grupę i na tej grupie dyskutujemy, co robimy z tymi pieniędzmi, które udało się zebrać w danym miesiącu. I to mogą być przeróżne cele. To może być na przykład jakiś zakup sprzętu dla mnie, chociaż takiego przypadku jeszcze nie było. To może być jakiś cel charytatywny, to może być wsparcie jakiegoś streamera, którego uznamy, że jest ciekawy, że się może rozwijać. Także te pieniądze nie do końca idą dla mnie. One są tak naprawdę tylko dodatkiem do tego całego mechanizmu, który jest dla mnie istotny. Bo dla mnie ważniejsze są dusze, a nie kasa, jaka z tego płynie. To znaczy ludzie, którzy są zaangażowani do tego stopnia w moją działalność, że są gotowi dać coś od siebie. Po to jest mi ten patronit. Ponieważ ja potrafię sam się utrzymać i sam zarobić na tym, co kocham. I to jest w zasadzie dla mnie duży plus. To jest dla mnie powód do dumy, że robię to, co kocham i potrafię się z tego utrzymać. Natomiast te wszystkie dodatkowe rzeczy są mi potrzebne z zupełnie innego powodu. Ale rozumiem wasze obiekcje. Wielu jest młodych ludzi, którzy myślą, że... Znaczy, myślę, że wiele osób myśli kategoriami kasy. To znaczy, jeżeli ktoś zarabia albo robi coś, co może przynieść korzyść finansową, to oni widzą tylko korzyść finansową. To znaczy, z ich perspektywy moje zainteresowania dotyczą tylko i wyłącznie kasy. Otóż nie. Moje zainteresowania są znacznie poważniejsze niż kasa, bo znajomość ludzi, którzy angażują się w mój kanał do tego stopnia, jest dużo ważniejsza niż kasa, jaką mogę od nich uzyskać. Bo tacy ludzie, którzy mnie wspierają w ten sposób, będą zawsze blisko, będą mnie zawsze popierali, bo dali coś od siebie. To jest... No, być może trudno to wyjaśnić, a być może już wyjaśniłem to w wystarczający sposób. To jest dla mnie cenniejsze w patronicie. Ci ludzie, którzy tam są i z którymi się komunikuję na bieżąco. Ale jeżeli chcecie wiedzieć dokładnie, jak to wygląda, to musicie zostać moim patronitem. <laughs> Znaczy patronem. To nie jest taka... Myślę, że więcej na ten temat nie będę się wypowiadał. Chyba powiedziałem wszystko, a może od czasu do czasu. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, to będę się odzywał w tej materii, no bo to nie jest żaden powód do wstydu. Pozdrawiam Was zatem bardzo serdecznie. Dziękuję za spędzenie ze mną tych kilkunastu minut. Trzymajcie się. Hej, hej.